Witam wszystkich na blogu www.fxmentor.blogs.pl. Chciałem Państwu przedstawić krótką rekomendację, która została przedstawiona wczoraj dla walut dolara amerykańskiego i japońskiego jena. Mniej więcej w tym momencie, w granicach godziny 11 czasu angielskiego, przesłałem rekomendację na dzień następny, który starał się przez analizy przewidzieć, gdzie cena powinna, do jakiej ceny cena powinna dojść. Przewidzieliśmy, że cena powinna spaść do 94,53, a następnie miała dojść do ceny 96,52. Widzimy tutaj na tym wykresie, który był opublikowany, jak mówię, wczoraj, cena spadła do ceny 94,53, a następnie wzrosła dosyć drastycznie. Potencjał, jeśli potencjał trade'u, można było różne strategie objąć, można było wykorzystać spadek ceny, spadek cenowy i kilka pozycji otworzyć. Ogólnie można powiedzieć, że pozycję, która można byłoby bardzo łatwo otworzyć, to była pozycja poczekając do momentu, kiedy cena osiągnie ten najniższy pułap, który żeśmy przez naszą analizę przewidzieli, czyli w granicach tej ceny 94, 94,50, 94,60 i wówczas kupić i oczekując tę cenę na osiągnięcie tej maksymalną 96,52. W granicach 189 pipów można było zrobić. Dla ludzi, którzy nie lubią tak wielkiego ryzyka, można było poczekać i załóżmy w tym momencie tutaj kupić i to wówczas 130 pipów możliwość zysku. Dla ludzi bardziej lubiących większe ryzyko i lubiących krótsze pozycje, pozycja bardzo ciekawa, która była to pozycja od mniej więcej 55, 95, 80, 28 do nawet tutaj do 94,63, które daje nam 70 pipów. I druga pozycja tutaj można było zająć również, czyli będąc nastawienia spadkowego, można było to wykorzystać. Wszystko opierając się na naszą analizę, czyli generalnie jeżeli cena dojdzie do tego momentu, żadnej pozycji nie przyjmujemy, a na pewno nie przyjmujemy decyzji sprzedaży waluty. Jedyna decyzja, która mogła tutaj być, to jest kupno, ponieważ cena maksymalnie została osiągnięta. Zapraszamy do naszego blogu fxmentor.blogs.pl, gdzie codziennie możecie się dowiedzieć uzyskać różne informacje i analizy, które na pewno pomogą Wam w zarabianiu na FX. Dziękuję i do usłyszenia.